Szczęść Boże! Witam Cię w kolejnym odcinku Drogi do Emaus. Przed nami szósta już niedziela wielkanocna. Dziś z Jezusem i uczniami spotykamy się w Ewangelii według świętego Jana. A namiary do wszystkich czytań, a także tekst Ewangelii znajdziesz w opisie pod filmikiem. Zaczynamy. Jesteśmy tuż przed świętem Paschy. Spotykamy się dzisiaj w Wieczerniku. Aby lepiej zrozumieć fragment dzisiejszej Ewangelii, warto choć troszeczkę wczuć się w klimat tamtego wydarzenia. To spotkanie było bardzo osobiste, a także intymne. Jezus obdarza uczniów największą miłością. Przejawem tego jest chociażby obmycie im nóg. Z drugiej jednak strony zapowiada on zdradę i zaparcie się uczniów. To odczucie wielkiej miłości, które towarzyszy uczniom, przeplata się jednocześnie z odczuciem dużej niepewności, zakłopotania, a także strachem, co będzie w przyszłości. W Wieczerniku Jezus daje uczniom nowe przykazanie, przykazanie miłości. Nie jest ono, tak jak dotychczas, oparte na lęku, strachu czy niepewności, lecz jest oparte na relacji przyjaźni, a jej przestrzeganie nie jest już dla nas ciężarem. Dzisiejsze słowa Jezusa są bez wątpienia przygotowaniem uczniów na Jego odejście. Już za chwilę Jezus opuści wieczernik i odda się w ręce oskarżycieli. Zapewnia nas jednak, że nie zostawi nas samych. Odwołuje się tutaj do poczucia bycia osieroconym. Jeżeli doświadczyłeś w życiu straty pewnej wartości lub ważnej dla ciebie osoby, to doskonale wiesz, do jakiego odczucia odwołuje się dzisiaj Jezus. Osierocenie często wiąże się z poczuciem bycia osamotnionym, opuszczonym, a także utratą swojej tożsamości. Jezus zapewnia, że dla wierzących ciągle będzie widoczny. Zapraszam Cię dzisiaj, abyś znalazł chwilę czasu. Usiadł w wygodnym fotelu, zrobił sobie kubek gorącej herbaty lub czekolady i przywołał na myśl sytuację, w której czułeś się właśnie opuszczony. Pomyśl, że właśnie w tej chwili był również z Tobą obecny Jezus. Tak jak dziś zapowiada, że nigdy nas nie opuści. To prawda, być może Go nie doświadczałeś w tamtym momencie. Być może emocje, które w Tobie były, nie pozwoliły Ci, abyś Go dostrzegł. Ale pamiętaj, On według zapowiedzi również tam był. Usiądź dziś w fotelu i pozwól się pokochać Bogu właśnie w tym bolesnym dla Ciebie momencie.
Dziękuję Ci dzisiaj za Twoją obecność. Życzę Bożej Niedzieli, a także całego tygodnia. I do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach Drogi do Emaus.